Cichy, wycisz się. <laughs> Jaki sterodak.
<laughs> Czekaj, idę zgasić światło. Jaka jest ulubiona woda Hitlera?
O, Czarnuch przyszedł. Nie wiem.
Gazowana.
<laughs> To było dobre.
O.
Nie, ja muszę lemon podciszyć i podgłośnić, znaczy podciszyć te pierdyle.
A wiecie, że LOL wygląda jak topiący się człowiek?
Tu? Ej, rzeczywiście.
No?
<laughs>
O, opowiem wam suchara.
Okej.
Takiego suchara.
Ken Uget Pregante!
Dlaczego człowiek odczuwa jeden raz ból, a ryba aż trzy razy?
Nie wiem.
Co odczuwa ul?
Ale strasznie cię przycina.
Jaki ul? Jaki ul?
Ból! Ból, bo go, nie wiem, coś mikrofon mu nie łapie.
Aha.
Weź sobie czułość mikrofonu większą.
A ja nie wiem jak.
W sumie nie da się tej.
O, a teraz? Teraz jak?
No teraz chyba lepiej.
No, chyba lepiej.
No bo przestawiłem sobie na słuchawkę. Dobra, to jeszcze raz. Czemu człowiek odczuwa jeden raz ból, a ryba aż trzy razy?
No.
Ej, słyszycie mnie?
Bo człowiek odczuwa...
Słyszycie mnie?
No. No.
Okej, to dobrze, bo przypadek.
Nie przerywaj mu żartu!
Dobrze, sorry, nie słyszałam, nie słyszałam. Okej, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, to jeszcze raz.
<laughs> Trzeci raz.
Czemu człowiek odczuwa jeden raz ból, a ryba aż trzy razy? Ponieważ człowiek odczuwa ból, a robi ból, ból, ból.
Nie wiem.
Boże.
No taki mega suchar.
Okej.
No taki mega, mega suchar.
To...
A, no tak. Ja troszkę pograłem.
Hola, auf Wiedersehen.
Jeszcze raz mnie potrąć.
No.
Nie wiem, co ci zrobię.
Taka ode mnie.
Ej, patrzcie, urna.
Patrz, druga urna.
Mamy dwie urny.
Uwaga, bo to moja...
Pod łóżkiem, pod łóżkiem.
O, widziałam to. Jakiego kapslaka włączyłam.
25 tysięcy mamy do zebrania.
Tylko
O, będę mówił tekst.
otwierać szafki, pamiętasz?
Jezus.
Wiem, ale wszystkie zakneblowane są, no.
O tu jest skrzynia!
To, przykro mi.
22.
O nie, dobra.
Chodź, idziemy.
Czekaj, czekaj.
Minutę.
Okej, dobra.
Lemi, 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 Lemi.
Okej. A cały czas.
Lemi!
Run, run!
Hello there.
Co mam zrobić?
Run!
Łap mnie! Łap mnie, zaraz spadnę! Łap mnie!
O, tutaj jest ten. Statuetka. 24 tysiące. Jak fajnie. O kur... Obraz.
Hello guys.
O kurwa! Chowaj się! Słychać, jak oddychasz.
Aż tak mam ten blisko ten mikrofon, to jest nie.
Do a barrel roll.
Uważaj, bo moja babcia... No i moja babcia tam w środku jest. No co ty robisz? A tam ci co, nie żyją?
No nie żyją, no. Echo nie żyje i Lemon też nie żyje. O, tu leży. Ten Echo. Czekaj, poszukam.
Ale on kosmita zabrał.
Mam Lemona. Powinno starczyć, co nie? Dobra, starczyło. Tak, spuściłem wodę. Co się kurwa wydarzyło? No nie. Tamten pewnie też umarł. Sorry, musicie poczekać chwilę jeszcze. Błagam, niech to zamknie dobrze teraz. Dobra.
Żegnam, przyjacielu.
Witam. Czy ten umarł?
Umarł!
Kto? Tak, dasz trochę życia? Please. Troszeczkę, chociaż 10.
A jak mam dać?
No, klikaj na mnie, jak stoję tyłem. O, już starczy. 11 mam. Lemon też ma 10. 1.
A jak mam? No. A.
O, jest 11.
Dobra, masz.
21. Dobra, wystarczy.
Gdzie jest dzieciak? O. Może pójdę szukać go.
Gdzieś tu się nie patrzyło chyba, nie?
Bo tam jeszcze nie byliśmy.
Uważajcie na aliena.
O, tu jest ten. Kosmiten.
Masz snajpera gdzie?
Uważajcie na aliena.
Siemanko, kolego. Co mówisz?
Uważajcie na aliena.
Dobra,
A. Ja pierdolę, ja nie wiem, przy nim uciekać w ogóle.
znalazłem Anglera. A tutaj nie.
A! Kurwa, ja chodzę i szukam.
Dobra. Chodź do życia, kolego. No, błagam.
Już się wystraszyłam. To alien. Nie, to korona.
Walić koronę.
O, szybko, szybko, ucieczka.
Dobra, chodź.
W tą stronę.
Chodź, kolego.
Dziwne.
Jezu, przypomniał mi się przyciski.
O, run, run. Run.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Nie wiem. To myślę, że zastanowię się, że wyślę nas.
Dobra, ale...
Tak, umarliśmy przez aliena. Czy ja jestem... Jaki ja mam kolor?
Tak, jesteś jabłko.
Jaki ja mam kolor?
Idź.
42.
Jestem czerwona?
Ty, a jak
Ale super nie jest.
Okej.
zrobić?
Życie? O, to jest okej.
Jak starszy?
O, ile... Co ty płaczesz? Tą łopatą nie wiem, co ci zrobię! Nie wiem, co ci zrobię zaraz.
To patelnia!
Dobrze.
Możemy kupić tą łopatę w sumie.
No nie, no troszkę już naładowaliśmy.
Nagle.
No nie dajcie mi życie!
A po co wam tyle tego?
O.
Po co wam tyle tego?
No bo a ile my mamy życia?
A nie wiem. I tak umrzecie.
O lewo.
On nienawidzi białych.
Z fioletowym. Szybko! Żyje? O, żyjesz? Dobra, chodźcie, jedziemy już.
I co? I co?
Rasistka i homofobka. To bo jestem czarny.
Do a barrel roll! Rzeczy! Butelka! 2000! No co ty robisz?
7 szkielet.
Szybko!
Gdzie jest wózek? O tu.
Speedrun!
Nie, czekaj, nie bierzmy wózka, tylko bierzmy to ten komputer, bo będzie łatwiej. Chodźcie.
A no dobra. To poczekaj, postawić go ten...
Okej. Bierz go?
Czekaj, od góry, tak. Okej.
Okej.
Angler, chodź tu.
Mambo?
Okay. Nie mieści się.
Dobra, nie wiem.
Nie, nie złapię go chyba. A nie, złapię. Dobra, odsuń się, odsuń się.
Złapię, złapię, złapię. Odsuń się, odsuń się!
Odsuń. Odsuń.
Dobrze! Udało się.
Jesteśmy genialni.
Ja jestem zajebisty, bo ja postawiłem w pionie.
Tam to jest żaba.
Monę!
Żaba po prostu. Weź go do tego extraction pointu i niech tu stoi.
Ja ją zabiję.
Tylko zabiję.
Zginiesz, mała szmato.
Można kaczkę wsadzić.
O, hono tu, hono tu, hono tu, hono tu, hono tu.
Nie wiem, czy tam coś dało, w ogóle jest.
Hono tu ktoś.
Idę, idę.
Komputer mam.
Idę. A wiesz, gdzie go zanieść?
A i tutaj jeszcze ten, 10 tysięcy.
Trzeba znaleźć ten extraction. Chyba tutaj.
Tu jest.
Nie. O, idealnie.
Tu jest.
Chodź. Chodź najpierw to coś.
Poczekaj z tym wózkiem jeszcze.
Tylko to ładnie.
Mhm.
Jeszcze nie, no tak. Ja przestawię to trochę. Okej.
Ej, ej, Echo, wróć! Wróć! To!
Tak,
To, tu!
Tutaj jestem.
widzieliśmy, dobrze, widzieliśmy.
To!
Angler zniknął.
Trzymajcie.
Piłę słyszę.
Akbar idzie. <laughs> Czarnuch idzie z piłą. To trzeba jednocześnie wózek. To możesz
Weź wózek, no.
Odejdź ode mnie!
Lemon wziąć wózek.
Weź wózek.
Okej, jeszcze nie wsadzaj. Nie wsadzaj, nie poziomo, nie, cofnij, cofnij.
Dziękuję. Bo ja się przygniotło mnie. Trzeba to postawić. Nie, nie tak, nie tak.
Bo ja chcę pilota położyć.
Nie wiem. Okej. Być. O, o, o!
Żaba, żaba, żaba.
Dawaj wózek!
Dobra. Czy Anchor nie żyje?
Do a barrel roll.
Kaczka, zostaw mnie. Au. Ech.
A tam ci idzie.
Tam ci żyje. O, hono tu. Żyje jeszcze tam?
Nie wiem, nie widziałam w ogóle Anchora.
Echo, napisz na DC, jeśli nie
Znaczy Boże, echo.
A ty myślisz, gdzie jest Anchor?
żyjesz.
Idź stąd.
Nie, bo jesteś rasistą. Chcę się spytać, czemu jesteś rasistą?
Nie żyje, napisała mi, że nie żyje na Steamie, mam uciekać, to padaj.
A, no dobra. Okej.
Przestań, bo on mnie tu molestuje, czarny mnie molestuje, weź mu coś powiedz.
Dobra.
Muszę kupić minę, bo mnie coś strzeli. Muszę kupić minę. Demon, demon. Wejdź w mały, ja wejdę w duży i ty chwyć za mały, a ja chwycę za mój. Do góry. Mamy.
O nie!
O matko.
O nie, wyrównował cię. O nie! A nie, Boże, myślałam, że to czarny, nieważne.
Jaki czarny.
Nie, bo jest to tajne przejście.
Jakie tajne przejście?
No bo na suficie zawsze widzę, jak ludzie mają jakieś tajne przejścia.
No to pewnie tu.
Patrz, wybielił się!
Idź, odmieńcu, idź.
Level 5.
Nic nie ma, sprawdzałam.
Już idę, już idę.
Uważajcie. I trzeba po desce. Tu jest dziura, przed tobą jest dziura. Na lewo masz deskę.
Aha, no dobra.
Domy! Domy! Nie! Mogę go złapać.
Czy ona spadła?
Tak.
Ono tu. Ja pierdolę. No nie mogę złapać.
Dobra. Czy ktoś tu spadł?
Wszyscy.
Jezu, nie chcę skoczyć. No to nie da rady.
Gdzie jest hub?
Ja poślizgnąłem się na desce.
Ups.
Czy ty możesz nie obijać te klauny?
No.
No Boże drogi.
Jezu.
Weź, ona z tymi rzeczami jest tak okropna, ona w każdy róg trafi.
Leżeć.
W każdy róg.
No jakbyś tu nigdy nic nie rozwalił.
O, tam leży, tam leży. Lemon po lewej, po lewej. <laughs>
O, no widzę, dobra.
Ta.
Dobra.
Ruszać.
A wiesz, co ja nie widzę? No widzę.
Lemon tu jest, leży. Dostała się tu na balkon.
Nie.
Na balkon tutaj się dostała, na górze.
Spadła na balkon?
No.
No, teraz dopiero dostałam powiadomienia.
Echo, to na filmie. To wyglądało tak, że nie zauważyła, że to jest ziemia. Widziałem, jak się chciałem pójść, ale nie trafiłem w deskę.
Przerywa cię.
No, okropnie się przerywa.
Jak zwykle.
Dzwoni do mnie.
A ja chcę po prostu...
Oddzwonię do ciebie, dobrze? No, papa. Pa. Spierdalaj! Ale dziwne, Boże drogi. Zgaduję, że na górze. Czy jest tu coś? Oczywiście, że kibel i wanna.
Wiesz?
Żyje, tylko mi tu niszczą, no.
Nie, on wybuchnie. Odsuń się od tego. Nie, uciekaj, uciekaj, to ten czerwony!
Nie uciekaj, tylko niszcz je.
Bo widzisz mnie?
Myślę, że da radę. O nie, da... No dobra. Dobra, już niech będzie. Tu? Zapominam, mapa. Zostaw mnie. Nie tu. Puść mnie. Nie zanoś mnie tu. No co za A te będą mnie teraz... Ja zaraz umrę. Nie tu.
<laughs> Widziałem, jak walczysz z życiem.
Ile ich tu jest?
Jezus Maria, ile ich tu jest? <laughs>
Jezus, ty!
Jakiś żart.
Cały czas dochodzą. Hehe.
Ile was matka miała, ty gówniarzu? Ja stąd jadę, bo umrę. Umrę stąd. <laughs> Umrę stąd. Umarłam.
No.
Została tylko... Ale ile ich tam było?
Czy ona się zabija?
Aha, naprawdę.
To jest odliczanie! Co ja zrobiłam?
Ej, ale ja żyłam! Ja myślałam, że leci beze mnie.
Bo to...
Ale nie, luz.
Ja myślałam, bo patrz.
Co się stało w ogóle?
Ja myślałam, że ty już nie wiesz. Po prostu miałam tyle gnomów, że kiedy kliknęłam ten guzik, umarłam. Dosłownie roztrzaskałam się przez nie.
Poważnie? Serio?
Nie! Spadłam. A nie, jednak nie. No dajcie mi wstać, dajcie mi wstać!
Wszyscy na czarnego, bo zróbmy sojusz, zrób.
O! Wygrałem.
No. No, Lemon, taki sojusz.
Ogólnie was mogę spytać o opinię zera?
Taki sojusz, Lemon.
Wszyscy na czarnego.
Wszyscy się wywaliliście, oprócz mnie.
No to tak samo mamy.
Ja też muszę być ciszej.
To będzie ciche granie.
O mój Boże, mój dom.
A mój Boże.
Komornik. Komornik mi przyjechał.
Tam się otwierają.
Dobra, jak coś, to wy tam w sklepiku to sobie róbcie co chcecie, ja muszę mieć chwilową przerwę.
Aha. Nienawidzisz białych.
Idę sobie zrobić sok z cytryny, a nie.
Ile kto, wszyscy mają życie?
Ja.
Lemon, wybierz sobie coś. Ja pierdzielę.
Już, już. <laughs>
Jakiś żart, to jest jakiś żart. Ej, widziałam, jak ktoś tym
Co ty sobie myślisz w ogóle?
Ej!
No, no to podnieś mnie teraz! Ja to biorę.
Chodź, chodź, chodź do kibla, chodź do kibla, chodź do kibla.
Dobra, wiesz co, zdrajco, nienawidzę cię. Ty rozwód, nie cierpię cię. Nie. To się sam zmordował?
Nie, no.
Słuchaj, albo jesteś po mojej stronie, albo jesteś czarny, dobra, jesteś czarnymi. Dobra.
Trzy. Gdzie jest moja mina?
Serio.
Dobra. Let's go.
Wróciłem.
Ja chciałam pić.
Chciałam dać minę, bo ty nie miałeś żadnego upgrade'a.
Odbiorę ci prawo.
Ty nie masz praw.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Odbiorę ci echo i ziemniaka.
Open up. Bitch. He?
Nie pij jego. Jego. On bardzo dobrze.
Uratowałem nas.
Poczekaj.
Przejdę tędy? Przejdę tędy.
Lingangu li guli guli wacha lingangu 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 li guli guli wacha lingangu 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 li guli guli wacha lingangu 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 li guli guli wacha lingangu.
Żyję i mam full HP.
Ja mam 10! Dobra, odpalaj.
Myślałam, że ona przeżyje. W sensie, że się obudzi, jak przyniesiemy ją tu.
Nie, nie.
Czekaj, jak...
Pierwsza pomoc.
Ogólnie ja tu przyszłam, żeby poczekać i co tam 6 czaszek i wszystkie wybuchły.
Cię zabiło. Wow.
Nie!
Ja pierdzielę, co ty żeś włączył.
Czemu ty jesteś fioletowa? Echo, ty jesteś fioletowa.
Co? O kurde, pomyliłam kolory.
Fioletowa jest. Fioletowa <laughs> jesteś.
Pomyliłam kolory.
Okej.
Ja pierdzielę. Nie! Ja zaraz ci coś zrobię. Już kurde, nie zdążyłam cię podnieść.
Tequila?
Tequila.
<laughs> Nie. Nie.
Ja chcę.
Tak. O nie, sorry. Wypalam. Może coś taniego.
Z grzechem pierworodnym.
Dobrze, włączę.
Widzę w tych oczach, widzę twoją starą.
Odwróć się do Boga. O.
Christ!
Dzięki.
Kto to kupił?
Ja pierdzielę. No weź to sobie.
<laughs>
Odsuń się, zejdź z mojej drogi.
Ale ładne.
Dużo R.E.P.O po prostu. Jezu, myślałam, że mam prawie stop.
Mam małpkę. Mam lemona.
Nie! Zostaw moją dupę! To?
To nie ja, to był Cichy.
Życia?
To a nie można.
Gas, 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 gotta step on the gas. Tonight and tomorrow, yeah, yeah, yeah. Żabka albo krokodyl. O, tu je laska.
Już myślałam, o nie, możesz ich zabić. Możesz ich zabić. Możesz ich zabić wszystkich, potwory w sensie, nie nas.
A jak? A i tak potrzebuję do tego drugiej osoby.
Możesz tą różdżką uderzyć o ziemię, tylko nie kieruj mną na nas.
No to jest ciąży trudne.
Uuu!
<clears throat>
To co, Harry Potter?
Avada Kedavra, kurwa!
Głowa! Głowa!
Jezus Maria.
Jaki debil. Nie wytrzymam.
No nie, no czemu na mnie?
O.
Czemu na mnie?
Chyba wystarczy gry na dzisiaj.
Ja myślałem, że się zatrzyma.
Okej, koniec.
Aha.
Witam.
Aha.
Przepraszam. Disposal Arena.
Idziemy się zabić. Idziemy się zabić.
Au.
Co to jest?
Nie, nie. Aaaa! No nie no.
Słyszałam, jak krzyczysz.
Jebną jakimś kurwa granatem i chuj.
Chodź tu. Chodź tu.
Beczka wybuchająca.
Ciekawe, co zrobi.
Przeżyje. Nie, jednak nie przeżyła.